Yo, yo, yo! Witam was już w drugim odcinku z serii Dark Souls. Dzisiaj zajmiemy się dojściem do innego ogniska. No i może załatwieniem Taurusa. Taurus to taki fajny potwór, z którego może wylecieć fajna siekiera. Ale bardzo dużo trzeba siły. O ile się nie mylę, chyba 47. Jest tam parę procent szans na to, ale może wam się uda. Dzisiaj po prostu dojdziemy tego ogniska. Pokażę wam też, gdzie jest ukryty sprzedawca, bo niektórzy mogą o tym nie wiedzieć. <laughs> O, już zaczynamy tu z innych. Może nie będę tak lamił jak w ostatnim odcinku. Właśnie. Tutaj pamiętajcie, że z góry zrzucają bomby. I obym nie musiał się przekonać o tym na własnej skórze. <laughs> O kurde, właśnie. Mało brakowało? A nie, jednak nie trafił. Ale farciarz. O kurde. Właśnie, o tym mówię. O tym mówię. O fuck. Cofamy, cofamy, cofamy. O właśnie. <laughs> A to śmiesznie wyglądało. Dobra. Teraz idziemy tutaj. O kurde, wlazłem w ogień. Przecież wcześniej jak wlazłem w ogień, nic się nie stało. Kur zapiał. O! Właśnie. To na schodach wam już nic nie jest w stanie zrobić. Uważajcie, żebyście sami w tą przepaść nie spadli, bo nie opłaca się to. A bardzo łatwo jest stąd spaść. Bo tutaj nie ma takich wyrw, gdzie można się zatrzymać czy coś. Tylko wiecie, lecisz to lecisz i tyle. Dusza zaginionego nieumarłego. Bardzo pięknie. Z Czarnym Rycerzem będę walczył dopiero jak zdobędę taki fajny miecz. Też wam go pokażę, jak zdobyć. Bo niektórzy mogą o tym nie wiedzieć. To jest szczur. One potrafią truć. Właśnie. Jak was zatruje, to będzie wam bardzo schodził wolno pasek zatrucia, a bardzo szybko pasek życia. Więc uważajcie na tych skurczybyków, bo możecie mieć przerąbane. Moim zdaniem potem będzie taka tam, że są 3-4 szczury, to będzie najlepiej ich przebiec i nic z nimi nie robić. Tutaj, o, za chwilę, za niedługo będzie ognisko. Szybko. O kurde.
O kurde, dwa ciosy jednocześnie walnął. Szpaner. Może mi się uda go przekuć? Uda mi się, uda mi się, uda mi się, uda mi się. O kurde, nie uda mi się. Nie uda mi się niestety go przekuć. O! A! Bardzo lubię to zaznaczanie. Kurczę. Daj się przekuć, cwaniaku. Jesteś na YouTubie. <laughs> O Jezu. Dobra. O, jest. Udało się. Udało się przekuć. <laughs> Ale śmieszne to jest trochę. Jak to tak przekuwa i go kopie nogą, to to by wyglądało, jakby mu ta noga, jakby noga przez niego przechodziła. Dobra, nie będziemy tracić czasu, tylko idziemy dalej. Ale w Dark Soulsie jest naprawdę to jest bardzo rozbudowany świat. No i będzie problem, bo czasem mogę się też gdzieś pomylić, gdzie iść czy coś. Mam też drugą postać, na której sprawdzać. No! Sorry za to krótkie cięcie, ale niestety wyszło tak, że mój tata coś tam mówił. No i musiałem na chwilę odejść od komputera. No i teraz zajmiemy się nimi. O, powoli, powoli, powoli. Kurde. Ale będzie... Ale kosa, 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 dawaj. Jedziemy, jedziemy, cwaniaki, jedziemy. O, ale przecięcie. O nie, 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 nie dam się. Nie dam się, jestem twardy. Wytrzymać wiele, ja wytrzymać wiele, o kurde. Moi przyjaciele, i zabawy wiele. Mój love, mój love. O kurde. Okej. Teraz zaraz tutaj będzie ognisko. Właśnie tu są moje dusze, kiedy mnie zabili. To też jest fajna tarcza, którą polecam sobie zdobyć. Może się przydać. O właśnie, taka drewniana tarcza. No, w każdym razie jest silniejsza od tego. Okej, idziemy. Zabiję tego, siądziemy przy ognisku, rozpalimy jej i pokażę wam, gdzie jest sklepik. Przy okazji wam pokażę też, co zrobić, żeby z 5 estusów było 10 na przykład. Z tej okazji zużyję specjalnie właśnie wszystkie estusy. Właśnie, mam tego. I wam pokażę że za chwilę, że w tym ognisku się odnawia właśnie do 5. A potem dopiero jak rozpalę, to zobaczycie. No, mamy 5. Żeby rozpalić to ognisko i było 10 estusów, musimy zrobić tak. Bierzemy człowieczeństwa. Potrzebujemy dwóch człowieczeństw.
No i właśnie, jeszcze jedno. Teraz tak. Siadamy przy ognisku, bierzemy odwróć pustkę. Właśnie, właśnie, właśnie. No trochę się przycięło, ale nieważne, że spadek FPS-ów był. I teraz robimy tak. Bierzemy rozpal. No oczywiste chociaż. Niektórzy mogą o tym nie wiedzieć. Patrzcie teraz na estusy. Tadam! 10 estusów. Teraz wam pokażę, gdzie jest sklepikarz. No. O właśnie, na tego trzeba uważać, bo on tak skacze czasami na was. O nie, akurat teraz nie skoczył, ale czasem skacze. I potrafi to być bardzo wredne. Okej, zabiliśmy tego. Właśnie. Teraz tego. Ciechamy, ciechamy, może mu brzuch przebijemy. Dawajcie, dawajcie. O, zabiliśmy go. <laughs> Nawet nie wiedziałem kiedy. I tukłem ścianę. Właśnie. Na tych też trzeba uważać. Potrafią być nieprzyjemni. Najlepiej sobie właśnie ich tak zaznaczyć jak ja i brać pojedynczo. Bo po tym jak już będziecie mieli jakąś broń dystansową czy coś, to będzie łatwiej. A teraz najlepiej sobie tak zaznaczać. Właśnie. Tak jak ja teraz. Go ciechamy. Ten sklepikarz jest trochę ukryty. Ale to nic, najlepiej jest właśnie sobie tak samo tu. Sobie odciągnąć jednego. O, oni są tak strasznie powolni. I zrobić tak. Atakujecie go w tarczę. O, właśnie, nawet chyba się odsłonił. A, odsłonił się cwaniak. To na tym drugim wam pokażę moją taktykę na nich. Uderzacie w tarczę. I gdy on chce atakować, to na złodzieju akurat może tak szybko. A potem wy musicie się tarczą obronić na innych postaciach i dopiero wziąć właśnie atak, bo on wtedy tak się odbije. No i możecie go atakować. Taka jest moja taktyka na nich. O, tutaj też jest jeden z siekierą, można było się nie domyślić. Byłby problem. Tutaj idziemy. No teraz to jest taki odcinek do eksplorowania. Dopiero jak nagram trzeci odcinek, to będzie walka z Taurusem, jakieś takie.
Well, you see, then I try. <laughs>
<laughs> Kup przedmiot. No i my sobie kupimy. O ile nas stać. O, stać nas. Kupimy sobie łuk. O kurczę, przeminąłem.
Krótki łuk. Będziemy potrzebować go i strzały. Duże strzały. 35 takie, nie wiem. Nie wiem, czy będzie wystarczyło, może jeszcze potem tu przyjdziemy.
Thank you kindly.
Ale właśnie on jest taki ukryty i można sobie go łatwo ominąć. Ja kiedyś oglądałem filmik, gdzie on jest. Potem sobie zapomniałem, gdzie on jest, bo zobaczyłem tę skrzynię. Gościu miał rozwaloną tę skrzynię, nie wiedziałem, o co tu chodzi. I się przez pół godziny chciałem domyślić, o co normalnie chodzi, nie? No i teraz. No nie uda nam się pokonać teraz Taurusa. Niestety w tym odcinku. A może się uda, zobaczymy. Dobra, idziemy. Biegnijmy, biegnijmy. Bo Taurus ma czasem takie ataki, że może mnie bardzo łatwo zrzucić albo coś w tym stylu. Więc radzę z nim uważać, bo może być naprawdę nieprzyjemnym przeciwnikiem. Dla nowicjuszy. O właśnie. Chronimy się. I z całej siły, z całej siły dajemy. Jedziemy Zorro. Wii. <laughs> Dobra. Tutaj też są dwoje przeciwników, ale oni rzadko atakują, ale mogą jednak zaatakować właśnie jak teraz. Chciał zaatakować, ale mu się... O kurde. Ale ma kopyto. Nie, no sam nie wierzę. Tyle mi życia odjąć? No tyle życia odjąć, ja nie wierzę. Dobra. Niezłe kopyto. <laughs> Tutaj jest taki nijaki, o. Ale jak czasami się nie patrzeć tutaj za ścianę czy coś, no to wiecie, że będzie źle. <laughs> Bo to jest, będą potem tacy asasyni, co za was wyskoczą, podetną wam gardło i wywalą was gdzieś tam i wtedy odejmie wam prawie pół życia, jakbyście mieli tyle co ja teraz. No i dobra. Ważną rzeczą też jest, że jak pójdziemy tu na górę, to jest jeden miotający i dwóch, którzy normalnie tak atakują mieczami. Odciągniemy sobie tych dwóch, bo najlepiej ich jest właśnie tu, a miotającego najlepiej zabić tak samodzielnie. Ja tak trochę kombinuję, ale to po prostu taka moja taktyka. Właśnie, właśnie, właśnie. O, udało się go zabić. Bez czekania na staminę. Właśnie. Tutaj jest ten. Rzuci bombą teraz. No i tutaj jest taki nijaki. Zabiliśmy go. Jeżeli macie główny klucz, możecie sobie otworzyć drogę właśnie tutaj. No i zdobyć takie coś, co możecie potem ulepszyć sobie swoją broń i ona będzie bardzo, bardzo, no więcej atakować po prostu. Co się naprawdę bardzo opłaca, no i polecam to. Dlatego, ale nie tylko do tego działa ten główny klucz, bo jeszcze jest fajnych parę dróg, których nie odblokujecie normalnie, tylko musielibyście przejść bardzo, bardzo długą drogę. No to by wam wydłużyło grę o jakieś 2-1,5 godziny. Jakoś Jakoś tak. O właśnie, tutaj jest kusznik. Zaraz go tu zjedziemy. I nie będzie co po nim zbierać. <laughs> Tak to się mówi czasami, ale jest tak, że w Dark Soulsie jest tak, że... O, właśnie. Odciągniemy sobie ich. O kurde. O właśnie, właśnie. Chwila nieuwagi i macie przerąbane. Ta gra jest naprawdę wymagająca, powiem tyle. O, tam się przyblokował. O kurde, skurczybyk się leczy. O, ale mnie zablokował. Nie dam się, cwaniaki. O kurde. Aj, dziabnął mnie dziad. No, nieźle dziabią, co nie? O, tu skaczemy. O, ładnie. O, tylko że tego w tarczy walnę tylko 7 i to jest przykre. <laughs> Właśnie. O kurde, cwaniaczek się trzyma. Lol, co to było? Jak on się tu O fuck. O kurde. Czekajcie, widzimy się jak tu do... Wróciłem, jesteśmy. O kurde. Się rzuci na mnie pełną parą. Oj, nie, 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 chyba nie będzie kolejnej śmierci. Chyba dam tu jakiś licznik, który będzie mi liczył te śmierci, bo na pewno w tej grze umrę parę razy, dobrych parę razy. I skaczemy! Kurde. Nie! Ole noob. O właśnie, teraz go możemy atakować. Wcześniej moim błędem było to, że zapomniałem, że... O kurde. Że właśnie jest coś takiego jak koniec staminy, po pierwsze, a po drugie to, że w ogóle nie patrzyłem się, ile mam życia. Dobra jestem, tak jak mówiłem, że w tej grze zginiemy parę ładnych razy. No to nie miałem nadziei, że tak szybko, ale dobra, niech będzie. Nie będę was tu oszukiwał, że zginąłem tylko raz, ale to było przez to, że zostawiłem sobie iść tutaj. O, nawet jeden spadł. To są tacy goście, którzy zapomniałem o nich i myślałem, że oni nie zejdą. A jednak... O właśnie. Co jest, kurde? Czemu się Lol. Ale mam faila dzisiaj, ja cię kręcę. Ja się trochę przyblokowałem przy tej ścianie, no i było kiepsko, ale dobra. Ja nie wiem nawet, jak on tak daleko tam dorzucił. Bez pomysłu jestem w ogóle, ale dobra. I chyba... Dobra, tam będzie ten półgodzinny odcinek, ale uda mi się chyba pokonam tego Taurusa, żeby nie było. Właśnie. Zapomniałem o nich, a oni są naprawdę, kurde, utrapieniem, bo oni cały czas bombami rzucają. Więc nie radzę o nich zapominać tak samo jak ja, bo będzie kiepsko, serio. O właśnie, i z nich bomby zapalające, jakieś dziadostwo takie.
Kurde, takie jakieś chłamy z nich lecą oprócz tych bomb, bo te bomby się bardzo przydadzą. Na przykład na Czarnego Rycerza, ale ja nie będę Czarnego Rycerza atakował bombami, bo mam najmniejsze szanse wtedy, że mi coś z niego wypadnie. No właśnie, bomba zapalająca. No, trochę da się ich uzbierać. Dobra, więc jesteśmy no to teraz, gdzie idziemy znowu zabić kusznika. Po raz trzeci. Może ta trójka będzie szczęśliwa. Łam, kurde. Jeszcze się okaże, że nie uda mi się pokonać Taurusa, to w ogóle przerąbane będzie. No bo wiecie, coś jak coś, ale jak się Taurusa nie uda pokonać, to jest przekichane. Mam nadzieję, że mi się uda za pierwszym razem. Że już nie będę miał takiego niefarta. O kurde. Nie, nie, nie. Ło, ale by był fail. Serio, czwarta śmierć w jednym odcinku to już jest przesada, serio. Jeszcze z ekwipunkiem, bo rozumiem bez, ale z ekwipunkiem to już jest trochę, trochę lamerskie. Jakbym grał w tę grę pierwszy raz. O kurna. Nie, nie! LOL! Skąd on się tu wziął? Przecież nie chciałem go przyciągnąć. Alright. Idziemy. Tak jak mówiłem, najlepszą taktyką na niego to jest albo go zaatakowanie, albo czekanie, aż zaatakuje. Najlepiej odsłonić się, potem zakryć, o, albo kopnąć. <laughs> Też najlepiej zrobić, tylko że nie zawsze mi kopniaki wychodzą i mogę to zrąbać. A teraz tam. Powiem wam teraz tak. Tam będzie leciała kula na nas za chwilę, a tutaj będzie czarny rycerz. Wolę na niego teraz nie iść, bo oczywiście mnie zabije. Najlepszy sposób na tą beczkę, no, powiedziałem kulę, na tą beczkę, to jest ją po prostu tutaj zejść sobie, a ona sobie przeleci. Widzicie? Fajne fajerwerki. Ok. Spróbuję nas przebić. My go z góry. Znaczy nie z góry, no to wiecie tak. Tak po prostu go lejemy. No i sobie teraz idziemy tutaj. Tutaj, czyli <laughs> do Taurusa. Tutaj będzie też taka jaszczurka. Nie wiem, czy mi się uda ją zabić, czy nie, bo ona strasznie, strasznie szybka jest. Potrafi się zakopać pod ziemię. A to jest naprawdę coś. O, właśnie, właśnie, właśnie. Kurde, jest, trafiłem ją, trafiłem ją. Bijemy, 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 panowie, bijemy. Nie, nie, nie. Nie, nie uciekaj, nie uciekaj, nie uciekaj, kurde. Chodź tu. Właśnie, właśnie, właśnie. O Jezu, jaszczurko. Jaszczurka zwinka. Jedziemy, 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 jedziemy. Jest, udało się. Migoczący tytanik to jest naprawdę rzecz, którą warto zdobyć, bo potem będzie na przykład do ulepszenia rzeczy z czarnych rycerzy. Więc się <laughs> bardzo przydaje. Bardzo, bardzo, bardzo. Dobra, teraz pamiętajcie, jak idziemy na Taurusa. On od razu nie wyskoczy jak jakiś boss normalny, tylko jak tam dalej pójdziemy, to dopiero spadnie z wieży. A teraz musimy iść tutaj.
Na tą wieżę i zabić kuszników, chyba że chcecie mieć przerąbane z walce z Taurusem. Bo ja wam pokażę taki sposób właśnie na niego, że się na niego będzie skakał, bo wręcz to nie miałbym z nim żadnych szans. Jest, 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 dobrze. O kurde. O, ładnie nas ciachnął. Ale i tak my go ładnie ciachniemy też. Widzicie? Nie miał szans. Z naszą potęgą, dobra. Nie powiem tak samo o Taurusie, bo może nas zmiażdżyć. Jego power jest... No powiem, że ma bardzo dużego powera. I dla początkujących może być problemem. I dla mnie przy takich FPS-ach też. Bo na początku jak grałem, to walczyłem z nim parę ładnych razy. Patrzcie. Właśnie, zeskoczył już. Biegniemy teraz szybko, najszybciej jak możecie na drabinę. Bo w tym najbardziej liczy się szybkość, taktyka. Taktyka to już zależy. Biegniemy, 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 bez zatrzymywania się. Polecam też wziąć broń w dwie ręce, jeżeli chcecie zadać mu większe obrażenia. Schodzicie tutaj i z całej siły... O, trafiłem dziada. Jest, trafiłem dziada. Teraz patrz. Idziecie. Tutaj biegniecie bardzo szybko, żeby was nie uderzył. Uuu. Właśnie, właśnie, właśnie. Jak słyszycie uderzenie w ziemię, to bardzo dobrze, bo to znaczy, że będzie skakał. A gdy skoczy, macie szansę przeskoczyć. Znaczy, gdy on skoczy, no to macie szansę na to, że przebiegniecie mu pod nogami. Taka jest najlepsza taktyka na niego, ale czasami ma też taki atak, że ze wszystkich stron, więc trudno go uniknąć. Czyli musicie teraz znowu tak samo. Biegniecie tutaj, chodzicie tu i znowu 317. Bardzo ładnie. No i tak samo robicie aż do końca walki, tylko że on czasami ma też inne ataki i może być problemem właśnie dla was. Właśnie, uderzył w ziemię. Zawracamy. Właśnie, właśnie, właśnie taki atak. Taki atak, który jest bardzo, bardzo niebezpieczny i chyba zaraz mnie zabije. Właśnie, właśnie, właśnie. Szybko na drabinę. No i chyba mnie zrzuci z drabiny, coś mi się tak wydaje. Ale może nam się uda. O, udało się, jaki fart. Widzieliście? Ale tamten atak jest bardzo, bardzo niebezpieczny, więc jeżeli chcecie, to najlepiej go, no, kozłem uniknąć. <laughs> Ja się tak wyrażę. Kozłem. Dobra. Czyli znowu. Uderzyliśmy go. Biegniemy szybko w tą stronę. Szybko, szybko, najszybciej jak umiecie. Bo to też zależy tu szybkość.
On uderza w ziemię. Wy zawracacie. No i wtedy, kiedy on na was biegnie i gdy skacze, to wtedy przebiegacie mu pod nogami. O, właśnie, właśnie, właśnie. Ja się tu gdzieś przyblokowałem. O, o. I szybko wchodzicie na drabinę. Najszybciej jak możecie, bo gdyby teraz... O, uda się, uda się. O, uderzył nas, ale wchodzimy dalej. Żeby my teraz w niego <laughs> trafili. Jak trafimy, to już koniec walki. I nie zwlekajcie też za długo tutaj stać, bo może tutaj do was skoczyć. A wtedy będzie bardzo nieprzyjemnie. O! No i w pięknym stylu za pierwszym razem udało nam się pokonać Taurusa. Zaraz zobaczycie, jakie rzeczy z niego dropią i ile kasy nam daje. Oczywiście to wszystko zależy, czy grać na Xboxie, czy na PS3, czy na PC. Ale na PC najwięcej właśnie rzeczy i kasy dropi, więc no... Na Xboxie w każdym razie nie dropi ta kość to. A kasa czemu nie leci? O, leci. Dobra. Czyli teraz wam pokażę sposób. Musicie też takim rycerzem pogadać, potem wam może pomóc bardzo przy gargulcach i w prosty sposób możecie je zabić. I też pokażę wam skrót fajny. Bez tego skrótu naprawdę ciężko jest tutaj, wiecie. Nie bójcie się, Taurus się nie odnawia. Nie musicie z nim walczyć drugi raz. No bo to jest po prostu boss. Bossy nigdy się nie odnawiają, tak samo jak mini-bossy. Teraz jest tak, że biegniecie tutaj i do Solar Knight, czy jakoś tak. No, słoneczny rycerz, Solar rycerz, czy jakoś tak.
Ah, now that I... You...
Trzeba z nim pogadać parę razy, tak jak, bo ta gra ma wiele sekretów.
No need.
No. Oczywiście akceptujemy.
The way I see it, in a land... So what do you...
Będę przewijał te napisy, bo tutaj nie ma nic ciekawego.
This pleases me.
A on opowiada o tym, że o właśnie, będziemy mogli przyzwać innych graczy.
We are amidst strange... The flow, the very... There's no... But use this to summon and engage, of course, but I...
Ale też jest tak, że on gada tam o słońcu, że chciałby mieć moc słońca.
If you...
No i tyle. No i teraz już jest tak naprawdę służy nam jako taki kolega, który może nam pomóc. W razie na przykład jakiegoś ataku, no albo przy bossach, no najczęściej przy bossach. Ale jeżeli byście chcieli jego tarczę, na przykład wtedy co widzieliście tą tarczę, możecie go zabić, ale wiecie. No właśnie, smok tu biegnie. No właśnie, za pierwszym razem wam tylko tyle odejmie, a za drugim już będzie kiepsko. Naprawdę kiepsko. Bo wam może prawie całe życie odjąć. Oczywiście teraz się uleczymy. No i teraz idziemy. Mamy 6000 dusz. Będzie trzeba to jakoś spożytkować.
Oczywiście kopniemy drabinę, nie tak jak zrobiłem bratu i nie kopnąłem drabinę. Był naprawdę na mnie wściekły, ale w końcu mu przeszło. No i teraz... A jednak w tym odcinku udało się pokonać Taurusa, okej. No i teraz już rozdamy punkty i to będzie koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. To jest tak, nowy poziom. Siła, wytrzymałość, witalność i znowu siła, wytrzymałość, siła, wytrzymałość, albo nie, no. O dobra, niech będzie w tej witalności. O. No i w takim stylu zakończymy ten odcinek. Z pokonanym Taurusem, zrzuconą drabinką, czyli z nowym skrótem i przy nowym ognisku. No to widzimy się w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie i cześć!